Czołem inwestorzy! Paweł Kreso z tej strony Silicol System. Zdecydowana większość posadzek przemysłowych w garażach budynków wielomieszkaniowych to posadzki betonowe. Jest to ulubiony standard wszystkich deweloperów, dlatego że posadzka betonowa to najtańsza posadzka, jaką można kupić na rynku. Choć do garaży my rekomendujemy zupełnie inne rozwiązanie ze względu chociażby na agresję chemiczną, która pojawia się przy użytkowaniu takiego garażu z Waszych samochodów, to wycieki olejów, wycieki innych płynów eksploatacyjnych, a także wwożona na kołach sól drogowa, to beton jest królem, beton dominuje w garażach Waszych budynków wielomieszkaniowych. Czy to oznacza, że ta posadzka jest zła? Absolutnie nie. Cały czas można z niej korzystać, ma pełną funkcjonalność posadzki przemysłowej, warstwę użytkową, którą można bezproblemowo użytkować. Należy tylko pamiętać o tym, żeby o taką posadzkę odpowiednio dbać. W tym wideo opowiem Wam o kilku prostych krokach, kilku naprawdę tanich zabiegach, które można wykonywać po to, żeby zachować trwałość betonowej posadzki przemysłowej w Waszym garażu i żeby przez wiele, wiele lat korzystać z niej bezusterkowo, żeby nie wymagała nadmiernej troski, a żeby później również ewentualne remonty i naprawy nie wysysały Waszego funduszu remontowego. Zacznijmy jednak od tego, jakiego rodzaju jest to posadzka. Betonowa posadzka przemysłowa jest posadzką mineralną, to znaczy, że nie jest odporna na większość substancji chemicznych, które się będą na niej znajdowały. Natomiast to, co jest prawdziwym zabójcą dla tego typu posadzek, prawdziwym killerem, to przede wszystkim piasek, który wwozicie na kołach waszych samochodów, jak również sól drogowa, którą tam wwozicie. I to w połączeniu z brakiem regularnego sprzątania tej posadzki powoduje, że ona się będzie bardzo mocno ścierać. Jak zatem przygotować się do zadbania o tą posadzkę w taki sposób, żeby nie kosztowało to za bardzo, a Wam dodatkowo pozwalało przez długi czas cieszyć się z bezawaryjnego korzystania z tej posadzki? W pierwszej kolejności, jeśli macie taką możliwość, to trzeba ograniczyć ilość wwożonego piasku i soli na kołach samochodów. I jest takie fajne rozwiązanie, czasami ze względu na układ tego garażu można w strefie wjazdowej zrobić taki bufor. Jeżeli w waszym standardzie, waszej posadzki przemysłowej nie znalazło się miejsce dla posadzki garażowej żywicznej, to można wykonać kawałek, fragment takiej posadzki gdzieś tam na wjeździe. Jest to posadzka taka szorstka z zatopionym kruszywem kwarcowym, która mogłaby zadziałać trochę jak taka wycieraczka, czyli samochód przejeżdża przez ten wjazd, I znaczącą część tej soli i tego piasku, który wwoziłby na kołach na Waszą posadzkę, zostawiałby właśnie na tym fragmencie wjazdowym. Tam te koła są otrzepywane z tego piasku i z tej soli na tyle, na ile oczywiście jest to możliwe, ale to już może spowodować, że tego typu substancji na samej posadzce garażowej będzie znacznie mniej. Druga kluczowa sprawa to kwestia zamiatania tej posadzki. Jeżeli nie mamy możliwości znaczącego ograniczenia wprowadzania właśnie piasku i soli na posadzkę betonową do garażu, no to trzeba w jakiś sposób usuwać nadmiar tych substancji, które się tam pojawiają. I o tyle, o ile jest to zrozumiałe, że ciężko taką posadzkę myć codziennie, tak jak odbywa się to na wielu zakładach przemysłowych czy magazynach w logistyce, o tyle zamiatanie takiej posadzki to już nie jest jakiś super wysiłek. Na rynku są dostępne zamiatarki pchane, takie dwutarczowe, dwugłowicowe, które można kapitalnie do tego wykorzystać, bo zakup takiej zamiatarki to jest kwota około dwóch tysięcy złotych, napędzana siłą ludzkich mięśni, natomiast robi świetną robotę. Można ręcznie pozamiatać taką posadzkę, nie wzniecając jakiejś tam chmary, kurzu, żeby ten piasek się gdzieś tam osadzał na samochodach. Bez większego wysiłku, bez większego problemu można zobowiązać firmę sprzątającą czy zarządcę do tego, żeby zatrudnił taki serwis sprzątający i na waszym sprzęcie regularnie, raz w tygodniu, raz na dwa tygodnie, a minimum raz w miesiącu zamiótł taką posadzkę po to, żeby zalegający już piasek czy sól, który jest na posadzce, nie degradował Wam tej posadzki betonowej. Tego typu zamiatarki nie są drogimi urządzeniami. Już w okolicach do dwóch tysięcy złotych można taką pchaną zamiatarkę kupić i rozwiązać sobie problem zamiatania betonowej posadzki przemysłowej w swoim garażu. Dość ważną rzeczą jest również usuwanie zabrudzeń, resztek nagromadzonych w akodrenach, w różnego rodzaju odwodnieniach liniowych czy w korytach ociekowych. Pamiętajcie o tym, że tego typu instalacje również się zapychają i powodują, że później woda, która spływa do tych odwodnień liniowych, może po prostu zalegać na posadzce, powodując wysalanie się różnego rodzaju soli, które znajdują się w wodzie. Może powodować jakieś przebarwienia, może powodować to, że ta posadzka będzie się intensywniej degradowała. Dlatego należy regularnie czyścić te odwodnienia liniowe, te grzebienie czy te nacięcia w betonie, które są wykonane po to, żeby to odwodnienie miało zdolność przyjmowania tych substancji i żeby te substancje mogły sobie właśnie ściekać do tych odpływów, do tych kratek i nie zalegały w tych korytach i nie powodowały, że woda z tymi solami nie ma gdzie po prostu odpłynąć. Kolejnym ważnym elementem jest po prostu w miarę regularne mycie tych posadzek.
Mycie odpowiednim środkiem o odpowiedniej alkaliczności bardzo dobrze wpływa na betonowe posadzki przemysłowe. Warto regularnie maszynowo myć betonowe posadzki przemysłowe w garażach. Jeżeli nie chcecie kupować sprzętu w postaci myjki, to trzeba po prostu porozmawiać z zarządcą i zmobilizować go do tego, żeby zatrudnił Wam firmę sprzątającą, która raz na jakiś czas przyjedzie i umyje Wam właśnie Waszą betonową posadzkę przemysłową środkami chemicznymi o odpowiedniej alkaliczności, dobranej specjalnie do betonowych posadzek przemysłowych. Kolejna sprawa już na samym końcu to kwestia dotycząca konserwacji betonowych posadzek przemysłowych. Betonowe posadzki przemysłowe nie są wieczne i zaraz po wykonaniu są pokrywane taką cieniuteńką warstwą impregnatu, który ma je w jakiś tam sposób zabezpieczyć, ale przede wszystkim rolą tego impregnatu jest zabezpieczenie betonowych posadzek przemysłowych przed nagłym odparowaniem wody, przed nagłym odparowaniem wilgoci. Natomiast ten impregnat nie jest trwały, on prędzej czy później się wytrze i ta posadzka pozostaje już, jak to się mówi, sama sobie. Jest na froncie właśnie walki z piaskiem, z solą, z innymi substancjami chemicznymi. No i tutaj po prostu najzwyczajniej w świecie warto te posadzki impregnować. Można używać do tego specjalnych preparatów na bazie polimerów i te posadzki właśnie zabezpieczać. Tego typu impregnacja ma przede wszystkim wzmocnić strukturę betonu na samej jej powierzchni. Ona w efekcie powinna również zmniejszyć chłonność tej posadzki betonowej, no i przede wszystkim wydłużyć ten okres przydatności, bo podnieść delikatnie jej odporność na ścieranie. Impregnacja betonowych posadzek przemysłowych raz na jakiś czas to nie jest jakiś kolosalny wydatek, a warto to robić. Jest jeszcze rzecz bonusowa, nad którą warto się zastanowić, to zobowiązać mieszkańców do tego, aby pod swoimi samochodami układali takie specjalne maty ociekowe po to, żeby z ich samochodów te wycieki, które się dostają na posadzkę, nie penetrowały struktury betonu. Mam tu głównie na myśli oleje. Czasami można zobaczyć, jak w takich garażach posadzka generalnie jest w dobrym stanie, natomiast jest ileś takich stanowisk garażowych, na których widać po prostu te wycieki, te plamy z oleju. No i smutna wiadomość jest niestety taka, że jak ten olej na tej posadzce jest i na niej zalega i on spenetruje tą strukturę betonu, to już jest ekstremalnie ciężko go stamtąd wydobyć, wręcz jest to po prostu niemożliwe i później trzeba już naprawdę uciekać się do takich, powiedziałbym, ekstremalnych rozwiązań, jak wykonywanie posadzki żywicznej garażowej na posadzce betonowej, która jeszcze całkiem dobrze działa, jeszcze całkiem dobrze wygląda, ale jest po prostu już nieestetyczna, a ten olej, który tam zaległ w środku, po prostu najzwyczajniej w świecie łapie brud. Dlaczego o tym wszystkim mówię? Dlatego, że remontowanie tego typu posadzek, czyli wykonywanie posadzki garażowej, żywicznej, sypanej na posadzce betonowej w garażu, to już nie jest łatwa sprawa. To jest przedsięwzięcie logistyczne, gdzie tak naprawdę trzeba wymieść wszystkie samochody z tego garażu, znaleźć dla nich jakieś miejsce do parkowania zastępcze i tego typu prace potrafią wyłączyć taki garaż z użytkowania na dwa, trzy, czasami więcej tygodni, co dla mieszkańców jest po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo, ale to bardzo kłopotliwe. Dlatego należy robić wszystko, aby nie doprowadzić do tego typu sytuacji. Pamiętajcie, te największe uszkodzenia betonowych posadzek przemysłowych zaczynają się po prostu od zaniedbań, od niewiedzy, od braku świadomości, od niewykonywania takich podstawowych, nie kosztujących wiele czynności jak zamiatanie, jak mycie, czy jak konserwacja betonowej posadzki przemysłowej. Te trzy rzeczy można zrobić za naprawdę nieduże pieniądze, które będą ułamkiem tego, co później trzeba wydać na wykonanie takiej żywicznej posadzki garażowej, kiedy nie da się już w żaden inny sposób tej posadzki betonowej w garażu odratować. Wiąże się to nie tylko z dodatkowymi kosztami, ale również z dosyć dużym zamieszaniem. Na ekranie możecie zobaczyć, jak wygląda efekt takich zaniedbań. Być może tutaj wchodziła również w rachubę jakby licha jakość wykonania tej posadzki, natomiast na pewno eksploatacja i brak sprzątania zrobiły swoje. Inwestorzy, jeżeli w Twojej wspólnocie mieszkaniowej nie ma wprowadzonego regularnego programu mycia i konserwacji betonowej posadzki przemysłowej, to bądź przekonany o tym, że prędzej czy później uderzy w Was to jak bumerang, po prostu te posadzki znacznie szybciej się degradują i tym samym obniża to wartość tej nieruchomości, w której mieszkasz, również garażu, w którym trzymasz samochód. Po prostu ta posadzka nie robi dobrego wrażenia, wygląda nieestetycznie, szybciej łapie brud. No i przede wszystkim trzeba później stosować raczej takie rozwiązania, które po pierwsze są droższe, a po drugie dosyć kłopotliwe. Dlatego to w Waszych rękach leży to, jak ta posadzka ostatecznie będzie wyglądała, jak długo będziecie mogli z niej bezusterkowo i spokojnie korzystać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania na temat utrzymania czystości w garażach budynków wielomieszkaniowych, to proszę zadajcie je w komentarzu, ja chętnie na nie odpowiem. Polecam Wam również inne filmy na kanale, możecie przejść do playlisty pod tytułem Poradnik Inwestora i tam znajdzie się wiele ciekawych wskazówek dotyczących właśnie posadzek przemysłowych. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!